Cześć. W tym materiale zapraszam Was na testy praktyczne rozdrabniacza gtr44 marki Faworyt. Tak to wygląda. Tak wygląda samo urządzenie. Trochę o właśnie samym urządzeniu możecie zobaczyć na moim poprzednim filmie. I zrobimy sobie dzisiaj testy praktyczne. Tutaj mam trzy rodzaje materiału. To są leszczynowe dziki. Dość cienkie, średnica około 1 cm. Tutaj mam bez. Z grubszego końca to jest 2 cm średnicy. Taki dość krzeczasty. I tutaj takie jeszcze mam coś też leszczynowe, takie krzaczaste gałązki. Zobaczymy, jak sobie rozdrabniacz z tym poradzi. Także podzielę to na dwie części. Zrobimy sobie frakcję grubą i frakcję drobną. Rozdrabniacz jest frezowy, więc powinien sam wciągać materiał. To mi nie będzie, myślę, potrzebne. Odłożymy na bok. Także przygotowuję sprzęt i zaraz sobie zrobimy testy. Tym pokrętłem regulujemy grubość ciętego materiału. Ja ustawiłem na najgrubsze. No i zobaczymy, co znajdzie się tutaj w wiaderku. Także za chwilę startujemy. No i pojawił się pewien problem. Gałązka jest dość świeża. No i niestety jej rozdrabniacz na najgrubszym tym swoim trybie nie rozdrobnił. Tutaj widać ślady po nożu. Może tutaj lepiej będzie wyostrzone. Mniej więcej to są 2-centymetrowe kawałki, także z taką świeżą wiotką dość gałązką niestety on sobie nie radzi na trybie, gdy jest ustawiony na najgrubsze. Zobaczymy, jak będzie na drobnym. Także z tym to już nawet nie będę dalej próbował. Po prostu odłożymy sobie to na frakcję drobną, a teraz weźmiemy tego bza. Średnica 2 cm i zobaczymy, jak będzie szło.
On też jest dość świeży. No niestety tutaj również pojawił się problem. Nie rozdrobniło go tak, jakbym chciał, na takie pojedyncze kawałki. Tu mi jeszcze coś utkwiło. Zajrzyjmy do środka. Dobrze, jakiś niewielki kawałek może być. Także na świeżym takim drzewie, no to przy najgrubszym trybie za bardzo się to nie sprawdza. Zatem troszkę mu podkręcimy, żeby ta zrębka była drobniejsza. To może niech już tam zostanie. Ja podstawiam drugie wiaderko. No i jedziemy dalej. Teraz jest ustawiony na najdrobniejszą frakcję. Zobaczymy, jak te proste gałęzie z leszczyny pójdą przez rozdrabniacz.
Ok, mamy rozdrobnione te gałązki. Tak to się prezentuje. No nie powiem, bo fajnie rozdrabnia. Tutaj trafił się jakiś grubszy, znaczy dłuższy kawałek, ale ogólnie no to są takie mniej więcej 1,5 do 2 cm kawałki. Nieźle to wygląda. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzi z bzem. Ok, zobaczmy, co nam tu powstało. <clears throat> No fajnie, fajnie to wygląda. Zadowolony jestem z tego urządzenia póki co.
Jeżeli mamy jakąś gałąź taką mocno krzaczastą, no to tutaj na pewno dobrze jest przytrzymać sobie urządzenie, ponieważ lata troszkę na boki. Też tutaj ta korona, która nam się tworzy, jest ściskana w momencie, gdy przechodzi przez otwór i może się przez to urządzenie po prostu zatrzymać. W sensie, że silnik będzie pracował, ale urobek nie będzie nam spadał do wiaderka albo innego pojemnika, dlatego że tutaj to będzie prężyło i troszkę trzeba dopomóc ręką, no ale faktycznie tak jest, że wciąga ładnie sama właśnie gałęzie. Ja mam to ustawione tutaj prawie tak jest na maksimum, miałem to ustawione mniej więcej tutaj i w sumie na takim ustawieniu sobie to zostawię. To są dość świeże patyki, gałęzie. Zobaczymy, jak będzie sobie radziła z suchymi. Suchych niestety nie mam, także nie sprawdzę. Ale póki co wygląda to bardzo fajnie. Także na wiosnę, jak będę ciął orzecha i będę miał dużo takich prostych odrostów, to na pewno to urządzenie się przyda. Także to tyle, jeżeli chodzi o testy z tego urządzenia. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Cześć.